Mały pingwin Pik Pok, mieszkaniec Wyspy Śniegowych Burz, przybył do kraju, gdzie pachną fiołki i śpiewają słowiki, a lody mają wspaniały smak. Przez te właśnie lody oberwało się Pik-Pokowi od właścicielki lodziarni. Na szczęście pan milicjant odprowadził go do ogrodu zoologicznego. Dzień dobry. Ach, witajcie. Co was do nas sprowadza? Zapytał dyrektor zoo. Proszę o zaopiekowanie się obywatelem pingwinem. Dzień dobry, nazywam się Pik Pok i jestem z Wyspy Śniegowych Burz. O, mam już dosyć kłopotów przez jednego pingwina, <laughs> powiedział dyrektor. Ale ze mną nie będzie kłopotów, o ile będę miał odpowiednie towarzystwo. O, to nie musisz się martwić, powiedział dyrektor. W takim razie sprawa załatwiona. Sprawuj się dobrze, mały. Do widzenia. Znajdziesz u nas wielu przyjaciół. Najpierw zapoznam cię z foką Agatą. Dzień dobry. Proszę cię, Agato, zaopiekuj się małym pingwinem. Jestem Agata, emerytowana artystka cyrkowa. Pik Pok, podróżnik z Wyspy Śniegowych Burz. O, ja kiedyś też sporo podróżowałam z cyrkiem, ale teraz trochę przytyłam. Jak się domyślam, karmią tutaj nie najgorzej. Same smakołyki, rybki w rozmaitych gatunkach. <laughs> A jakie towarzystwo jest tutaj? Uff, nie najgorsze, chociaż zdarzają się wyjątki. O, to jeden z wyjątków. O.
Nazywa się Nicpoń i na takie imię wyjątkowo sobie zasłużył. Cześć, nazywam się Pik Pok. Cześć, koleżko, powinniśmy zostać kumplami. Kum co? No, kolegami, no. Aha. <laughs> No, oddaj. No, no. Haha. <laughs> No. Ej. O, to też coś. Anna, widzisz, jak u nas wesoło? Jak mogłeś tak postąpić? To niegodne prawdziwego pingwina. Coś ty powiedział? Ty? No. Powtórz to jeszcze raz. O, nie kłóćcie się. Wiadomo, nicpoń to nicpoń. Tu w zoo wszyscy powinni żyć w zgodzie. No, podajcie sobie łapy na zgodę. No. Nicpoń? No dobra, no, zgoda, zgoda. Ty, nowy, chodź się z nami bawić. A w co? No, możemy spuścić wodę z basenu, co? O, wypraszam sobie takie numery. No to możemy zawiązać słoniowi trąbę na supeł. Na supeł? To też nie jest zajęcie dla porządnego pingwina. Nie, to nie. Obejdzie się. Bez takiej trąby jak ty. Tak, tak. Niezły z niego numer. Mhm. Jest!
Ma. Oj, moje jajko! Nie ma! Nie ma! Ratunku! Ratunku, złodzieje! Ukradli mi jajko! No. <laughs> O. A. Japa. O, moje jajko! Czy ktoś widział moje maleństwo? Ukradli mi jajko! Co się tam dzieje? Moje maleństwo zginęło! O! Domyślam się, kto to mógł zrobić. Skąd macie to jajko? Przypuśćmy, że znalazłem. W kurniku. <laughs> Ej, zamiast marudzić, pobaw się lepiej z nami. O, no, coś się tutaj dzieje, zawołał groźnie dyrektor. Panie dyrektorze, lamentowała strusica, ja tak nie mogę wysiadywać. Znowu skradziono mi jajko. To dobrze, dobrze. Osobiście zajmę się tą sprawą. No, przestańcie, bo stłuczecie, no. Oddajcie mi je. Uwaga! Kto zabrał strusicy jajko? Przyznać się! To przecież widać jak na dłoni. Tego się po tobie nie spodziewałem. Nie chcę się wtrącać, ale Pik-Pok tu nic nie zawinił. To nic poń. Ja? Zawsze wszystko na mnie. A ten Pik-Pok to podejrzany numer. Przecież przyprowadził go milicjant, wszyscy widzieli. I do tego tchórz, panie dyrektorze, bo nie chcę się przyznać, o. Lepiej sam się przyznaj, a kto tu jest tchórzem, to się jeszcze okaże. Za karę nie dostaniesz podwieczorku. No co tyle hałasu? Czy to moja wina, że nazywam się Nicpoń? Nic na to nie poradzę. Zawsze wszystko na mnie.